Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym filmie kontynuujemy tematykę widzenia, czyli druga część z tego tematu. Także bez zbędnego przedłużania lecimy dalej z punktami. Oko najpierw widzi ruch, co prawdopodobnie wynika od głównego odruchu przetrwania, więc nie ruszać się, jeśli chcemy pozostać ukryci. Gdy dwa obiekty nieruchome są koło siebie i jeden się poruszy, to oko prawdopodobnie instynktownie pójdzie za obiektem, który się poruszył. Dlatego chcemy, by oko przeciwnika poszło w innym kierunku niż my jesteśmy ukryci. Coś jak sztuczka czarodziejska z przedmiotem w dłoni. Udajemy, że wkładamy go do jednej ręki, a on jest w drugiej. No jednak wzrok widowni podąża za pierwszą pustą ręką. Dlatego dobrze jest przyciągnąć wzrok przeciwnika czymś innym, na przykład fałszywy atak z drugiej strony, atak małej grupy i wycofanie się w przygotowaną pułapkę, rozpalony ogień i tym podobne rzeczy i tak dalej. Jak jest dużo miejsc z cieniem i ogólnie ciemno, to zawsze starać się kierować wzrok przeciwnika w kierunku światła i jego źródeł. Widząc ruch instynktownie staramy się go też dopasować do kształtu tego, co się poruszyło. Na przykład człowiek to dwie nogi, dwie ręce, tułów i głowa oraz względnie pionowa postawa, a zwierzę to cztery nogi oraz pozioma postawa. Ptak to para skrzydeł, no i tak dalej. Sylwetka człowieka to zazwyczaj widoczne 5 punktów: ręce, nogi i głowa. Wniosek z tego taki, że wpierw szuka oko tego typu kształtu, a gdy zabierzemy z konturu jeden element, no to teoretycznie trudniej z tła będzie wyłowić sylwetkę lub z kilku podobnie wyglądających konturów. Wystarczy czasami obrócić się bokiem i ręce znikają. Z maskowaniem ktoś w nocy może wziąć na przykład kogoś za drzewo, ukucnięcie lub siad po turecku z opuszczoną głową, z maskowaniem ktoś może wziąć na przykład za worek czy też głaz. Naturalnie, gdy obok są inne podobne tego typu obiekty, podobnego koloru, ponieważ jak pośrodku niczego coś takiego zrobimy, no to wpadamy w sumie w pewną pułapkę, tak? No, wpadka jest niemalże gwarantowana, że czemu na przykład na środku placu jakiś worek, tak, <laughs> się znajduje.
Dobra, dalej. Czasami dobrze mieć materiał ze sobą, by złamać nasz kształt. Na przykład, jak jest tkanina odpowiedniego koloru i dostosowania, jak na przykład liście, czy też prostokątna lub kwadratowa, naturalnie im bardziej poszukująca osoba jest zestresowana i szybko sprawdzająca, tym lepiej. No i możemy się nakryć jakąś tkaniną, czy też ustawić w jakiś kształt, by stworzyć odpowiednią sylwetkę ciała. Możemy się starać być na przykład głazem, jakimś pudłem, skrzynią. No i ktoś jak leci szybko, z daleka, po ciemku, w odpowiednim otoczeniu, no może ktoś uwierzyć, tak, czy przeoczyć nas, że głaz pośrodku innych głazów, a w zasadzie jesteśmy tylko podobni, ponieważ materiał nas tylko upodabnia, no ale w związku, że jest ciemno, ktoś się spieszy, mogą nas pominąć. No a jednak jest to dosyć ryzykowne. By zmienić kolor, no to czegokolwiek, no to są najlepsze jakieś obustronne rzeczy, tak, przebrania, czy też jakieś tam płachta do nakrycia, tak jak przed chwilą mu opowiadałem. Także są łatwo jakieś zmywalne farby, by sprać z ubrania, czy też z auta nawet, czy też jakieś taśmy na aucie naklejane, które można zerwać. Nowoczesność i technologia przychodzi z różnymi pomysłami. Ludzie też patrzą na świat na wysokości oczu. Rzadziej patrzą do dołu, a najrzadziej rozglądają się do góry. No chyba że coś akurat przyciągnie tam ich uwagę. Jest to głównie hałas, też jakieś odbite światło. Najczęściej maksymalnie górna linia wzroku jest tam, gdzie świeci się lampka na górze. Wyżej zazwyczaj rzadko się patrzy. Również mało patrzymy się do różnych zagłębień poniżej naszych stóp, jakieś tam do kratek od piwnicy, kanałów, pod spód samochodu, jakieś tam przestrzenie pod budynkami i tak dalej. Po ciemku starać się używać często innych zmysłów, przeczucia, no ale akurat na przeczuciu źle można wybrać. Zwłaszcza używać słuchu, dźwięk jest bardzo przydatny, też drżenia gruntu, zapachów, ogólnego czucia ciała. Człowiek podobno może wyczuć drugiego człowieka do około 4 metrów, ale przez rozwój cywilizacji umiejętność tę maksymalnie stępiliśmy na rzecz innych zmysłów. No i, ale to podobno można trenować. To jest taki szósty zmysł. O tym szóstym zmyśle poopowiadam Państwu trochę w czwartym sezonie.
Nawet mała rzecz przybliżona do oka może zasłonić dużą, która jest za nią. Na przykład kciuk 1 cm od oka zasłoni bardzo dużo większych przedmiotów z tyłu. Również wiele kropek z daleka widzianych tworzy linię dla oka, czyli iluzję. Dobra iluzja dzisiejszych czasów no jest film, tak? Czyli ruchome klatki, też jakieś trójwymiarowe, osobne klatki dla gałek ocznych i tym podobne sztuczki. Iluzja przez dodanie perspektywy w linii, by takie same obiekty wydawały się różnej wielkości. Linie tej samej długości umysł może odbierać jako różne, na przykład przy budynkach z zewnątrz i wewnątrz. Mamy tutaj działanie głębi. To mogą Państwo sobie wyszukać sztuczkę, iluzję odnośnie głębi, zobaczyć, czy linie są takiej samej długości w zależności od dodanych linii końcówek strzałek, w zależności w którą stronę grot jest skierowany. Dalej. Pudełka, czy też inne rzeczy, do których można wejść, tak ustawione, by mógł człowiek też do nich wejść i się zmieścić, a w środku są wycięte i mogą być połączone w jedną większą konstrukcję. No, czyli taka taktyka taktyka konia trojańskiego. Dobrze, jak taka paczka jest gdzieś tam na przykład z tyłu, by wśród wielu innych podobnych paczek czy też beczek, by podczas ewentualnego sprawdzania od razu tego nie wykryto. Taktyka w sumie stosowana jest od tysięcy lat, gdzie było to wwiezienie w najprostszej formie kogoś w jakiejś beczce, stosie siana i tym podobnych rzeczach do zamku. No tak jak opisałem, można na przykład połączyć beczki tak, żeby była jakaś konstrukcja, żeby łatwiej do niej wejść, tak, że na przykład trzy beczki połączone, w środku wydrążona dziura, żeby tam człowiek nie musiał zgięty aż tak bardzo jechać. Kolejny punkcik to jest postawienie sztucznego człowieka, by przeciwnik myślał, że jest nas więcej, też do odwracania uwagi. Też sposób, by przeciwnik podszedł w inną stronę i tak dalej. Nie musi to być 100% manekin, wystarczy, by miał na przykład podobny kształt, na przykład bluza z kapturem na gałęzi.
Shinobi nazywali tą technikę kakashi, czyli strach na wróble. Można tutaj też przywołać historię Tobiego Kato, który to okrył takiego sztucznego, słomianego człowieka swoim nakryciem i poruszał kukłą na ukrytych sznurkach, a strażnicy strzelali do tej latającej kukły z łuków. Przy jednoczesnym, strzały przenikały przez tą słomianą kukłę, tak, były na tyle mocne. Po tym zdarzeniu strażnicy, myśląc, że strzelali do Tobiego, Tobi dostał przydomek latającego. W dzisiejszych czasach technologia nawet pozwala robić tanio jakieś sztuczne czołgi ze źródłami ciepła, które to ściągają rakiety przeciwnika. Taktyka też stosowana od wielu wieków. Nawet trochę pod to podchodziło, bym powiedział, skrzydła husarskie, które jeśli miały odpowiednią wysokość, no to nie pozwalały być może w pełni zorientować się w ilości na przykład wojska husarskiego, ponieważ zasłaniały pełen obraz. Ok, dalej. Oko najpierw wyłapuje ruch, a później kształt, a na końcu kolor. Mówiłem to już wielokrotnie i będziemy to powtarzać jeszcze wiele razy, ponieważ jest to ważne. Dalej. Gdy jest problem i nas prawie wykryją, to możemy zawsze rzucić jakimś małym przedmiotem jak najdalej od siebie. Działa to raczej na bardziej zmęczonych ludzi, ale by nie widział strażnik lecącego przedmiotu, ponieważ zobaczy, skąd nadlatywał. No również jeśli rzucimy za daleko i ktoś nie usłyszy, no to taka technika nie ma sensu. Dalej. Można zasłonić jedno oko przepaską niczym pirat i odsłaniać, gdy będzie potrzeba nocnego widzenia. Jakby ktoś nie wiedział, no to piraci zasłaniali oko nie dlatego często, że go nie mieli, tylko po prostu po zejściu pod pokład mieli od razu nocne widzenie przynajmniej w jednym oku i widzieli szybciej, co się dzieje. Każde przekierowanie wzroku strażnika w nocy w źródło światła w zasadzie jest korzystne. Naturalnie przeciwnika. Dalej. Uważnie uważać na rzeczy odbijające obraz, jak i światło, typu lustra, szyby, polerowane rzeczy, ponieważ widać w nich dodatkowy ruch, a odbite światło zza pleców jeszcze zrobi dodatkowy cień po gruncie. A jak przed chwilą mówiliśmy, ruch przyciąga wzrok.
A propos cieni. Pamiętać, że cień przemieszczający się po gruncie także widać, a gdy się skradamy za budynkiem, to może wystawać cień za krawędź i strażnik może zobaczyć, więc zwracać uwagę na rozmieszczenie źródeł światła oraz wysokość. Im niżej jest źródło światła, tym cienie są dłuższe. Niedobra byłaby sytuacja, gdy się ktoś skrada, a przed nami otwarty plac, a tu przemieszcza się po tym placu 30-metrowy cień, prawda? Ok, teraz mamy kolejny punkt. Moment zaćmienia. Jest to moment trwający od kilku sekund, gdy mamy czas na bardzo szybkie, krótkie działanie. Wtedy mamy do wyboru szybkie, jakieś tam awaryjne działania, jakieś tam iluzja, odwrócenie uwagi w przeciwnym kierunku, ewentualnie liczenie na to, że przeciwnik słabo patrzy, jakiś tam atak z zaskoczenia, jakieś inne działania. Coś trzeba szybko wymyśleć, czyli ogólnie mamy same niebezpieczne i ryzykowne opcje. No i stosuje się, gdy na chwilę znikniemy przeciwnikowi z pola widzenia lub wiemy, że za chwilę nas może zobaczyć. Na przykład jesteśmy za rogiem budynku, za jakimś, nie wiem, przedmiotem, za człowiekiem, na schodach, za krawędzią, za kolumną, za drzewem, za murkiem. Tutaj wrzucę Państwu rysunek z przykładowymi sytuacjami, tak? Ten moment zaćmienia, czyli mamy tam, nie wiem, 3-5 sekund na działanie, kiedy przeciwnik nas nie widzi, ale wiemy, że prawdopodobnie się pojawi za parę sekund i trzeba coś wymyśleć. Unikać kamienistych i sypkich miejsc, zwłaszcza jeśli są pod kątem. Mogą się zsunąć pod naszym ciężarem i spowodować ruch kawałka nasypu lub całości. Nasz ewentualny też brak balansu ciała i stratę równowagi, co przyciąga uwagę oraz dodatkowo wywołuje hałas. W nocy dobrze, jak źródło światła jest między nami a wrogiem, a my nie patrzymy na nie, a przeciwnik już tak. W nocy także widać głównie obrys, a nie detale. Jeśli idzie w naszym kierunku światło, to przynajmniej jedno oko zamknąć, by nie stracić całkowicie nocnego widzenia. Zwłaszcza w nocy uważać na czujki i jakieś detektory, fotokomórki i tym podobne rzeczy, bo praktycznie ciężko jest je zobaczyć w nocy, gdy jesteśmy pierwszy raz w terenie, a w dzień nie było obserwacji, a one włączają światło na cały teren. Na słabsze modele fotokomórek skuteczne jest bardzo powolne poruszanie się, jakieś tam 1 metr na kilkadziesiąt sekund, no ale wystarczy mały błąd lub przypadek, no i stoimy na środku placu cali oświetleni.
Problemem są, tak jak na początku filmu wspomniałem, noktowizory i tym podobne technologie, gdzie praktycznie od razu nas widać. Dobrą taktyką jest wtedy też zaświecenie osobie w noktowizorze w oczy reflektorem, jakąś latarką. No jednak natychmiast wtedy pokazujemy miejsce naszego przebywania totalnie wszystkim w koło. Kolejnym problemem są ekrany jakieś termowizyjne, obecnie montowane już nawet na broniach, na hełmach, w sensie już mówię o takich wojskowych przyrządach. Niektórych lepiej w sumie wyposażonych wojaków. Nawet teraz obecnie są tanie okulary termowizji już za, nie wiem, 1000 zł. Praktycznie nie ma przed tym obrony na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o takie stanie w pośrodku. Niby tkanina jutowa z włókna łodygowego jest przeciwko czemuś takiemu dobra, jednak wymaga to testów. Siatka nylonowa daje odbicie promieni podczerwonych podobne do tych robionych przez rośliny, więc też można jakieś tam testy próbować robić. Obrony przed nowoczesnymi wykrywaczami wymagają jeszcze testów, o ile będą w ogóle możliwe. Chociaż kiedyś był taki program Pogromcy Mitów i tam po prostu wyszli ci prowadzący z prześcieradłem przed siebie trzymanym, tak, wyprostowali ręce i opuścili prześcieradło i niektóre modele to oszukiwało, więc jak komuś się nudzi, to może też potestować i z prześcieradłem. Także dalej, odnośnie obserwacji jeszcze, jak już przy widzeniu jesteśmy, pamiętajmy, że obraz odbija się od nawet ekranu telefonu, tak, nie mówiąc już tak jak kilka razy wspomniałem, szyby, lustra, nawet może być od przygotowanego odpowiednio ostrza miecza. Obraz może się naturalnie też odbijać od kilku rzeczy, jednak im więcej jest odbić, tym zwiększa się problemowość poprawnego odczytu obrazu, jak i miejsca, gdzie się kto przemieszcza. Najlepiej jak jest maksymalnie to jedno, dwa odbicia. Naturalnie także jeżeli będziemy gdzieś przechodzić i przetniemy jakiś przesył obrazu właśnie, to u kogoś przed oczami nastąpi ruch. Nawet jeżeli bezpośrednio na nas nie patrzył. No jednak może zacząć się wtedy rozglądać i patrzeć, o co chodzi. Na koniec jeszcze jedna ogólna technika, czyli Joe-Yonjutsu, czyli wymazywanie dźwięku i cienia, polegająca po prostu na omijaniu starannym wszelkich źródeł światła. Także to tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję za poświęcony czas, obejrzany materiał. Do zobaczenia.